Turystów zapraszamy odwiedzających Twierdzę Kłodzką przede wszystkim do zwiedzenia dwóch podstawowych tras. Jest to trasa, która przebiega po górnej części twierdzy. No, tu naj, największym chyba zaletą tej trasy są no, przepiękne widoki na okolice, na miasto z korony bastionów oraz bardzo ciekawa trasa podziemna. Trasa licząca niecały kilometr po podziemnych chodnikach kontrminerskich. No, na tym nie kończy się oferta Twierdzy Kłodzko, chociażby dla grup zorganizowanych dziecięcych mamy bardzo fajną rzecz, mianowicie grę o fort, taka le-, żywa lekcja historii z elementami gry terenowej. Natomiast generalnie dla starszych osób jeszcze też ciekawe nocne zwiedzanie twierdzy. I to nasze zwiedzanie nocne jest takie troszkę wyjątkowo, dlatego że w tą intrygę, fabułę taką oblężenia tutaj miasta przez wojska napoleońskie wciągamy również turystów, czyli oni nie są jakby takimi biernymi wtedy osobami zwiedzającymi, albo sami muszą się poczuć, wczuć się w taką rolę mieszkańców chociażby miasta garnizonowego Kłodzka wówczas. Odwiedzając Kłodzko, oprócz samej Twierdzy Kłodzko, zachęcam Państwa również, żebyście przeszli na Stare Miasto i tam wiele zabytków. Chociażby można przejść się nad Młynówką, jednym z najstarszych w Polsce kamiennym moście. On jest nawet przyrównywany do mostu Karola w Pradze. Kolejnym takim zabytkiem wartym odwiedzenia, no to przede wszystkim jest główny kościół, bazylika ufundowana tu przez Arnoszta z Pardubic, pierwszego arcybiskupa praskiego. No, nie, nie, nie należy również zapominać o Muzeum Ziemi Kłodzkiej z, z pięknymi salami wystawowymi. No i jeszcze trasa Tysiąclecia Państwa Polskiego, też podziemna kolejna trasa po byłych piwnicach staromiejskich Kłodzka. A to dlatego, że to Kłodzko kupieckie nie mogło się rozwijać poza mury miejskie, więc właśnie to ci kupcy drążyli takie piwnice. No i ta trasa chociażby to jest taka namiastka tego podziemnego ówczesnego Kłodzka.
Zapraszamy na portal w w w kropka niesamowita polska kropka e u.